Witam wszystkich serdecznie w pierwszym filmie tego typu na moim kanale. Mianowicie dzisiaj zrobimy sobie recenzję tej oto figurki. Jest to figurka z serii Aliens versus Predator. Dostałem ją wczoraj na imieniny. Tak, pochwalę się, miałem imieniny. No i prezentuje się ona właśnie tak. Jest to obcy, który nazywa się Grid Alien. Jeśli oglądaliście Aliens versus Predator, to możecie go kojarzyć. Tak się prezentuje pudełko. Tu jest cały tekst o nim. Znaczy, nie o nim, tylko bardziej o filmie, no ale całkiem ładna wkładka. Pudełko też jest dość ładnie zrobione. No, teraz chwila, wyjmę wam tę wkładkę, wam pokażę. No, tak się ona prezentuje z drugiej strony. Mamy tu, prawda, komnatę ofiarną i Predatora. No, tu jest nazwa marki. No, tak to ładnie wygląda. Tutaj jest jeszcze jako taka ciekawostka, wam pokażę, że na tym elemencie pudełka są wypisani poszczególni twórcy tej figurki. Tutaj, no jak ktoś tam jest ciekawy, to możecie sobie spauzować film. Dobra. No, to pudełko mamy już omówione, to teraz przejdziemy do omawiania samej figurki. Więc tak. No, ma ona około dwadzieścia centymetrów wysokości, no może trochę mniej. Jest taka dość połyskująca. Prawdopodobnie farba została polakierowana. Czyż ja podejrzewam, że też mogła zostać cała figurka ogumowana, ponieważ on tak trochę, no, no, je, no śmierdzi, no. Tak trochę gumą. Ale też ma tutaj te kolce trochę gumowe. Ogon też jest zrobiony z gumy, tylko że tam w środku jest elastyczny drut. O, jak widzicie, się porusza. Figurka ma w ogóle bardzo dużo ruchomych punktów. No, jak tutaj głowa się rusza, palce w dłoniach się ruszają, w nogach też. Jeśli, jeśli ktoś z was jest takim większym fanem tej serii Obcy, czy tam Obcy kontra Predator, no to zapewne zauważyliście, że ta figurka trochę się różni od tych klasycznych obcych. Jest taki bardziej chudy i bardziej podobny do owadów. No ale to to pewnie zorientowali się wszyscy, którzy oglądali te serie, te filmy, w te gry grali, czy coś w tym guście. Figurka też posiada Wewnętrzną, dodatkową szczękę, która się wysuwa. O, ależ ty paskudny, ale fajny. Sama figurka kosztuje gdzieś około stu złotych. Można ją nabyć w internecie. Znaczy, no, no nie wiem, czy jeszcze można, ale stawiam na to, że można. Generalnie jeszcze ją tak trochę ustawię lepiej. No, także witam po cięciu. Figurkę już tak trochę inaczej ustawiłem, żeby wam udowodnić, że jest taka dość mocno ruchoma. No, jeszcze tako jako taki, taką ciekawostkę to wam pokażę, że ona ma taki system, znaczy nie system, tylko po prostu jest taki dodatkowy ruchomy element, że obie nogi poruszają się razem, jeśli się odpowiednio nimi ruszy. Zaraz wam pokażę. No, teraz przyjrzyjcie się uważnie. Widzicie? No, mam nadzieję, że widzicie. No, to chyba tyle o samej figurce. Jeszcze mogę wam powiedzieć tak, dla tych zainteresowanych, co by może chcieli kupić. To figurkę kupiłem w sklepie Aliens Group, zaraz wam pokażę wizytówkę. O, proszę bardzo. Znaczy nie ja kupiłem, tylko ja dostałem na imieniny z tego sklepu. No. No i to chyba tyle generalnie. No, to jeszcze tak na koniec, żeby jakoś tak tę figurkę ocenić. Także na pewno zaletami jest to, że jest ona bardzo ruchoma, ma bardzo dużo ruchomych punktów. Jest bardzo ładnie pomalowana. Jest, no dość duża, jak na figurki. Znaczy, no nie jest aż taka duża, ale jak dla mnie dość duża. Pudełko jest bardzo ładnie zrobione. No i fajne jest to, że podali też te y, twórców figurki, w sensie tych, co się przykładali do zrobienia tej figurki. No, także, a co do wad, no to niektóre elementy są tak trochę mm, bardziej rozruszane. No i pudełko jest tak jakby sklejone, także nie da się go złożyć i rozłożyć. Tak żeby zawsze można było figurkę schować. No i jeszcze jedna wada, no że po wyjęciu strasznie śmierdzi gumą. No, także jeśli wam się to podobało, no to oczywiście subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie i tak dalej, i komentujcie. No i jeszcze jeśli się wam to podobało, to możecie liczyć, że jeszcze się pojawią takie materiały, bo mam jeszcze co recenzować, dużo mam tych figurek. No, także jeśli byście chcieli więcej, to napiszcie w komentarzach. No, to chyba by było tyle. Tak więc, elo mordy.